StadionyNet prezentują Polskie stadiony w budowie, marzec 2023. Cześć! Za oknem już pierwsze mgnienia wiosny, dlatego najwyższa pora na aktualizację raportu z tego, co słychać na budowach krajowych stadionów. Jest o czym opowiadać, to też zapraszamy na seans. Tym razem odwiedzimy stadion w Płocku i Skierniewicach. Tradycyjnie zawitamy do Radomia. Nie zabraknie nas też na Śląsku, Zagłębiu oraz Sądecczyźnie. Zanim przejdziemy do sedna, to jak nakazuje zwyczaj, prosimy o zostawienie suba z dzwonkiem, lajka i komentarza pod filmem. Nie przedłużajmy już zatem i rozpoczynajmy objazd po budowach stadionów w Polsce. Płock, Stadion Kazimierza Górskiego, pojemność 15 004, data ukończenia maj 2023. Rzutem na taśmę. Mimo że mieliśmy gotową mowę o tym, jak zawiedzeni jesteśmy faktem, że na arenie w Płocku nie ma spodziewanych rezultatów, wtem maszyna ruszyła. Okazuje się, że mecz otwarcia najprawdopodobniej nastąpi jeszcze w obecnym sezonie. Odbiory techniczne rozpoczną się pod koniec marca, a do końca kwietnia klub powinien otrzymać od wykonawcy obiektu pozwolenie na użytkowanie. Arena zyskała już sponsora tytularnego, który uczyni z niego Orlen Stadion. Oprócz tego obiekt otrzyma kategorię trzecią według norm UEFA, co oznacza, że będą mogły się tam odbywać mecze eliminacji do Ligi Mistrzów, Ligi Europy i Ligi Konferencji. Tym samym stadion za ponad 160 milionów złotych jest klasyfikowany na równi z Kurnikiem Rakowa Częstochowa. Cóż, będziemy się martwić, jak Wisła awansuje do europejskich pucharów. Skierniewice, Stadion Unii, pojemność 3000, data ukończenia październik 2023. W Skierniewicach cieszą się, że ich stadion rośnie w oczach i trudno im się dziwić, bo postęp prac jest ewidentny. Ostatnio zakończył się montaż prefabrykowanych słupów pod zadaszenie trybuny północnej i fundamentów pod słupy oświetleniowe na boisku treningowym. Obiekt przy Pomologicznej zmienia z tygodnia na tydzień swoje oblicze i tak trzymać. Radom. Aneks Arena. To znaczy się Stadion Radomiaka. Pojemność 8500. Data ukończenia nieskończoność. Jak bardzo lubimy odwiedzać Radom, to jednak najwyższa już pora, żeby przejeżdżać tam na właściwe mecze, a nie na tę niekończącą się budowę. Podobno ma się to już niedługo zmienić, bo wykonawca wziął się za robotę.
Jak informowaliśmy w poprzednim raporcie, do stadionu trzeba będzie dołożyć kolejne miliony. W styczniu 2023 roku Rada Miejska wyraziła zgodę na stworzenie konstrukcji finansowej związanej z wykupem papierów dłużnych, która pozwoliłaby wykonawcy dokończyć pracę. Jeśli nic nie przeszkodzi zaangażowanym podmiotom, 31 maja 2023 roku inwestycja zostanie zakończona. Wykonawca wie, że jeśli nie ukończy prac w terminie, to czekają go dotkliwe kary. Nie jest jednak wykluczone, że stadion Radomiaka zostanie oddany do użytku nieco później. Aneks zawiera furtkę ratunkową, w ramach której terminy odbiorów mogą zostać przesunięte aż do 31 lipca 2023 roku bez konsekwencji dla wykonawcy. Aha, a może by tak do Radomia? Zapytaliśmy o zdanie jednego z mieszkańców miasta, jak zapatruje się na kwestię postępu prac na budowie.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku. Jest git.
My tymczasem pozdrawiamy cały Radom, dobrych chłopaków i niech się to trzyma. Dobry przekaz leci. Opole. Stadion Odry. Pojemność 11 600. Data ukończenia grudzień 2024. Przenosimy się na Śląsk. No dobra, na Opolszczyznę. Miejscowa Odra wciąż liczy na utrzymanie w rozgrywkach pierwszej ligi, ale droga do tego jeszcze daleka. Zupełnie inaczej sprawa wygląda z budową ich nowego stadionu. Obiekt pnie się w górę i już widać budynek, który będzie siedzibą klubu. Jego konstrukcja jest już niemal ukończona. Generalny wykonawca, Mirbud, podkreśla, że wszystkie prace idą zgodnie z założonym harmonogramem. Rozpoczęły się już prace związane z wykonaniem posadzek. Możliwe jest już wejście do sanitariatów i odwiedzenie pomieszczeń gastronomicznych. Niebawem nastąpi jeszcze montaż pojedynczych prefabrykowanych trybun, które ze względu na niepowtarzalne wymiary dopiero zostały zamówione przez wykonawcę. Wkrótce planowane jest rozpoczęcie budowy stalowej konstrukcji dachu i elewacji. Pamiętajcie o pozostawieniu komentarza oraz o polubieniu tego materiału. Subskrypcja też będzie mile widziana, bo bez Was nie damy rady. Dzięki! Bytom. Stadion Polonii Bytom. Pojemność 2220. Data ukończenia wiosna 2023.
Na nowym obiekcie w Bytomiu obecnie trwają prace wykończeniowe budynku klubowego. Całość zostanie obłożona 585 płytami elewacyjnymi. Pozostały do montażu jedynie nieliczne z nich, których zamontowanie jest bardziej pracochłonne ze względu na konieczność precyzyjnego docinania. Zrealizowane zostało już 60% robót związanych z montażem ścian działowych kondygnacji parteru, a w środku kształtu nabierają szatnie dla piłkarzy. Zabudowane zostały okna i drzwi zewnętrzne, dzięki czemu zamknięta została prawie cała przestrzeń kondygnacji parteru. Obecnie kontynuowany jest montaż okien na pozostałych piętrach, a na parterze prowadzone są prace związane z izolacją posadzek, montażem kanałów wentylacyjnych oraz układaniem tras dla okablowania budynku. Otwarcie już niebawem. Katowice, Stadion GKS-u, pojemność 14 896, data ukończenia sierpień 2024. Przenosimy się na Śląsk. Prace na nowym obiekcie GKS-u Katowice postępują. Stadion położony na Załęskiej Hałdzie już wyrósł z ziemi i obecnie trwają prace związane z budową konstrukcji areny. Całość jest już coraz lepiej widoczna, a szczególnie mierzące 15 metrów słupy. Nowy stadion Gieksy będzie częścią kompleksu, na który składać się będą arena piłkarska, hala sportowa dla 3000 widzów, dwa boiska treningowe, parkingi oraz tak zwana mała infrastruktura. Sosnowiec, ArcelorMittal Park. Pojemność 11 600. Data otwarcia 25 lutego 2023. Sosnowiec się doczekał. 18 lutego Zagłębie pożegnało w kiepskim stylu zasłużony Stadion Ludowy, przegrywając z Odrą i przesiadło się z Trabanta do nowego Porsche. Zmiana miała pozytywny wpływ na piłkarzy, bo chłopcy z Nadbrynicy przerwali serię 7 meczów bez zwycięstwa i pokonali odwiecznych rywali z zamiedzy GKS Katowice. Na widowni o pojemności 11 600 krzesełek był komplet. Niestety bez kibiców gości, którzy nie zostali wpuszczeni na arenę ze względów bezpieczeństwa, bo w otoczeniu obiektu wciąż prowadzone są prace budowlane. Gratulacje dla Sosnowca i widzimy się w przyszłorocznym konkursie na Stadion Roku.
Nowy Sącz, Stadion Sandecji, pojemność 8111, data ukończenia czerwiec 2023. Na koniec ruszamy w góry. Nowy stadion Sączersów z problemami, ale jednak rośnie. W ostatnim czasie generalny wykonawca, grupa Blackbird, zaprezentowała nowe wizualizacje areny, na których widać, że koncepcja nieco się zmieniła. Firma chwali się, że zaprojektowała obiekt będący harmonijnym połączeniem nowoczesności, funkcjonalności i bezpieczeństwa. Nowy projekt to nowa historia, która przy naszym udziale zmieni wymiar architektoniczny Nowego Sącza. Mocne słowa. Zobaczymy, jaka będzie rzeczywistość. A jak przebiegają prace nad nowym stadionem Sandecji? Zalana została górna płyta budynku klubowego. Zamówione także zostały materiały niezbędne do wykonania konstrukcji dachu oraz krzesełka. Roboty jeszcze sporo, ale podobno ustalony termin zakończenia prac nie jest zagrożony. I to już wszystkie areny z naszego najnowszego raportu ze stadionowych budów nad Wisłą. Który przyszły obiekt podoba Wam się najbardziej? Dajcie nam znać w komentarzach, jakie budowy powinny znaleźć się w kolejnej części cyklu. Dzięki i wypatrujcie wiosny!